Daisy, a co ty tak szczekasz? Ty łobuzie, wszyscy śpią już, cicho. Y, co to jest? Niedobra woda. Bierz ją. Dawaj na nią. Co tam jest w środku? Woda? Daisy chyba chce się pić. No dawaj ją. Prawy sierpowy. No i cały bak poleciało. Daisy, ale leżący się nie bije. Ale obszczekać można. Oj, niedobry, niedobry. Zdenerwował moją Daisy. Ty, Didi, cicho, już cicho. Chodź do mnie, chodź. Na co dzień jestem grzecznym pieskiem, nie? Grzecznym pieskiem jestem. To dzisiaj mi odbiło, nie? Pa, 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 pa.